Cześć Wam, Jacku z tej strony. Mamy na dzisiaj dwa testnety. Obydwa są na bardzo wczesnej fazie i obydwa mają jakieś gwarantowane airdropy. Zobaczymy, co z tego będzie. No i przyjrzymy się dzisiaj, jak możemy tutaj coś z tego uczknąć. I tak, pierwszym jest LandX i tutaj mamy w artykule kilka informacji. Jest tu napisane, że niby dla topowych testerów i osób, które najbardziej udzielają się na Discordzie, będą jakieś airdropy. Nie wiem, czy to będzie taki wyznacznik, że albo, albo, czy po prostu będzie to jakoś tak w miarę dla wszystkich. Natomiast tak na tą chwilę to wydaje mi się, że warto by było się postarać o to, żeby gdzieś tam no, w tym w cudzysłowie topie się znaleźć. I co tutaj musimy zrobić? Pierwsza rzecz, wchodzimy sobie na ich stronkę, klikamy sobie Join Testnet, tu podajemy sobie adres Ethereuma czy adres MetaMaska, jak wolicie. Klikamy sobie Join Whitelist i tam idziecie zgodnie z instrukcją. Ja tego nie zrobię, bo już to zrobiłem. I w zasadzie to tyle. Możemy sobie kliknąć jedynie testnet Faucet. Dobra, zróbmy sobie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tym momencie tutaj u mnie, bo też to robiłem już wczoraj, ale coś mi się wydaje, że o, poszło, chyba poszło, czyli coś tutaj żeśmy sklejmowali tych faucetów, aczkolwiek nie widzę żadnej różnicy, chyba że to poszło jakieś USDC. Zaraz się przyjrzymy. I tutaj, jeżeli nie braliście udziału, bo to będzie w tym momencie faza druga, jeżeli braliście udział w jedynce, no to można sobie tutaj zmigrować USDC do tej fazy drugiej, natomiast jeżeli nie, no to nic Wam to tutaj w tym momencie nie pomoże. I teraz tak, jeżeli tutaj wpisujecie sobie ten adres waszego walletu, to musicie, oni tam zaznaczają, musicie im dać około 48 godzin po to, żeby oni wpisali sobie w swoją bazę wasz adres. I w tym momencie nic de facto nie możemy więcej zrobić. Tutaj macie, znaczy to jest w sumie generalnie ta sama stronka. Tutaj macie generalnie wideo, o co tutaj w tym wszystkim chodzi, ale nie jest to ciekawe, powiem szczerze. Nawiązanie do naszego normalnego świata, jeśli chodzi o zboża i inne tam duperele. I tak, działa to na Goerli Ethereum, czyli standardowo ta stronka, wklejamy adres, pamiętamy, żeby się zalogować, klikamy Send me ETH i po chwili będzie to na wallecie. Przy czym tak, musimy tutaj sobie wskoczyć na ich Discorda. <clears throat> Jesteśmy na ich Discordzie. I tak, będziemy musieli się tutaj zweryfikować. Klikamy sobie tutaj tego ptaszka, później klikamy Verify i powinno nam odsłonić tą całą grupę tutaj. Wchodzimy sobie tutaj troszeczkę niżej. Jest GM, GN, czyli Good Morning, Good Night. Wpisujemy GM, GN i patrzymy sobie tutaj. Jeżeli macie już Alpha Farmer, to w tym momencie, jak sobie wrócimy do tej strony, powinniśmy móc sobie tutaj mieć możliwość zakupienia tego LNDX tokenu. Natomiast zobaczycie, co się będzie w tym momencie działo, ponieważ mnie dzisiaj rano dodali. Ja sobie próbowałem te tokeny pobrać i nic z tego nie było. I zaraz Wam pokażę kolejną drogę, jeżeli byście mieli taką sytuację. No zobaczymy, czy będzie error, czy nie będzie error. No i właśnie, no jest error, pomimo to, że już jestem na whiteliście. Czyli w tym momencie wracamy sobie do Discorda. To było tu? Tak. Klikamy sobie tutaj Create Ticket i pojawi Wam się ticket tutaj na górze. I tutaj wklejamy sobie zdjęcie właśnie tego błędu, który tutaj był. I mówimy, że no jesteśmy na liście, ale nie możemy kupić tego tokena. I tutaj Was jakiś tam administrator, mod czy ktoś poprosi o to, żeby jeszcze raz im dać adres swojego walletu. No i tutaj on też zaznacza, że chyba tam 24 godziny potrzebują na to, żeby wasz wallet dodać do swojej bazy i rzekomo, no powiedzmy, że jutro już będę mógł tutaj kupić te tokeny LNDX. No i za te 4 dni będziemy się bawić tutaj w testowanie. Kompletnie nie mam pojęcia, jak to wygląda, nie byłem tutaj wcześniej, także nie wiem, czy jutro, czy pojutrze, czy kiedy tam już będzie możliwość działania na tym, po prostu wrócę z kolejnym nagraniem i Wam pokażę co i jak. I kolejną rzeczą, jaka tutaj jest, to dodanie tokenów. Zostawię Wam link tutaj do tego, żebyście te adresy mogli sobie pobrać. I wydaje mi się, że chodzi tutaj o dodanie tylko i wyłącznie USDC tego nowego i LNDX-a, o LNDX-a. Jak to robimy? Kopiujemy sobie tutaj ten adres USDC, wchodzimy w MetaMaska Zjeżdżamy na dół, import tokens, wklejamy sobie tutaj ten adres, nam się powinno tutaj już to ten, o i tutaj USDC, jak już widzicie, jakieś tam mi wpłynęło z tego większego faucetu. I tak samo LandX. To po prostu ułatwi Wam to, że będziecie mieć wgląd, czy tokeny Wam już weszły na konto, czy Wam nie weszły jeszcze, na wallet znaczy się. Ta sama zasada. Dodajemy. I nam nie dodało. No nie dodało. Spróbujmy raz jeszcze. LandX. No, o, dobra, no i teraz poszło. No i tutaj nie mamy niczego, także na tą chwilę to by było de facto tyle. Przy czym jest tutaj jeszcze jakiś konkurs, ale on się kończy de facto dzisiaj. To AI Art Competition. I tutaj trzeba za pomocą sztucznej inteligencji otworzyć jakieś tam obrazy i im to udostępniać. Przy czym wydaje mi się, że może to być ciężko. Ja z tym AI nie mam za dużo doświadczenia, coś tam może sobie spróbuję, a to może jakąś stronę do tworzenia tych wszystkich AI Wam podrzucę i będziecie sobie musieli coś tam pokombinować. I to jeśli chodzi o LandX byłoby na tyle. I drugim testnetem jest Vela Exchange i z Velą jest tak, że tutaj macie Community Incentives, czyli jak to tam się czyta, 35%. I tutaj jest podział, to 35% wchodzi w pulę testerów alfa i testerów beta. Testy alfa już zostały zakończone, testy beta przed nami. Nie mam kompletnie zielonego pojęcia, ile to w ogóle wynosi, jeśli chodzi tutaj o przeliczenie na dolary. Natomiast 35% wydaje mi się, że jest to koszmarnie dużo. I wpisujemy tutaj tylko swój adres. Wchodzimy sobie na ich grupę. Też będzie gdzieś jakieś tutaj potwierdzenie, żeby zweryfikować swoją osobę. No i wchodzimy sobie GM, GM. Witamy się po prostu z grupą. Można tam zamienić jakieś dwa słowa, jeżeli macie ochotę, jeżeli nie, no to nie. I w zasadzie to chyba byłoby na tyle. Jeszcze ja sobie tu rzucę tak na szybko okiem, czy coś tu się ruszyło. Sekundę. Nic tu kompletnie nie widzę, także tu po prostu jeszcze musimy poczekać na to, aż oni oficjalnie otworzą giełdę. Chociaż coś tutaj jednak znalazłem. Jest tutaj jakiś update zrobiony. Jest tak, że beta będzie już za kilka dni, że nagrody będą powolutku też wypuszczane do nas. I tak samo wspominałem Wam jakiś czas temu w jakimś materiale, że Coingecko i CoinMarketCap, że te punkty, które tam sobie zbieramy, będzie można wymieniać na jakieś nagrody. I tak jak sobie tutaj zobaczymy, z Coingecko można wymieniać na jakieś ACS-y już w tym momencie. Ja chyba nie będę tego robił, bo tych punktów zresztą też nie mam za wiele, ale zbierać je na pewno będę zbierał. Z CoinMarketCapem powiem Wam, że nie wchodziłem, muszę zobaczyć. Natomiast co tu chcę powiedzieć? A, no że to DXP, nie wiem co to jest, ale że też zostanie to zaktualizowane. W następnym tygodniu ma być jakaś tutaj AMA, z tego co widzę, czyli AMA, czyli ogólnie taka rozmowa odnośnie projektu. Także tutaj te punkty, jeżeli to by było połączone z tą Velą, to może faktycznie byłoby coś z tego, wyszłoby coś z tego ciekawego. Także myślę, że warto mieć to na uwadze. I pamiętajcie, że jeżeli na przykład AMA się pojawi, to będzie jakieś tu na górze wydarzenie albo coś tam w ten deseń, to warto sobie dołączyć nawet na, nie wiem, 15 sekund, bo mi tak akurat uciekła okazja, żeby dostać jakąś tam rolę na jakimś tam innym projekcie. No i niestety, no i teraz muszę czekać do jakiejś tam innej opcji. Także mówię, jeżeli jakieś tam wydarzenia tego typu jak AMA się pojawiają, warto wskoczyć nawet na tą chwilkę i zobaczyć po prostu, czy będzie jakaś reakcja ze strony danego projektu, czy nie, bo o to tutaj w tym wszystkim chodzi, tak? No, także wszystkie te linki zostawię Wam w opisie. Jakby coś, to oczywiście pytajcie, jak będę potrafił odpowiedzieć, to będę pomagał. Także na tą chwilę tyle. Dzięki, miłego weekendu, trzymajcie się, cześć.